Cześć, ja jestem Monika, a to jest podcast Fiszkowa Kartoteka, w którym opowiadam o książkach, o filmach i o różnych innych przejawach kultury. Zapraszam do słuchania.
Cześć, to ja, Monika, witam Was na moim kanale i na moim podcaście Fiszkowa Kartoteka, w którym opowiadam o książkach, o różnych okołoksiążkowych tematach. I dzisiaj mam dla Was temat taki zapowiedzi na ten 2024 rok z różnych wydawnictw. Zapowiedzi książek, takich publikacji, które mnie zaintrygowały, zainteresowały i które prawdopodobnie będę sobie obserwować w ciągu roku. Ja generalnie nie jestem osobą, która jakoś stara się wszystkie nowości czytać i zdecydowanie tego nie robię. Często też czekam, aż te nowości pojawią się w bibliotekach. Akurat muszę tutaj pochwalić moją łódzką Bibliotekę Miejską oraz Uniwersytetu Łódzkiego Bibliotekę, w których te publikacje dosyć szybko się pojawiają i dzięki temu mam okazję, nie wydając pieniędzy, zapoznać się z nowościami, które mnie interesują. Więc ja się nie rzucam jakoś super na nowości, ale jednak są takie rzeczy, które mnie interesują i które gdzieś tam w zapowiedziach mnie zaintrygowały i właśnie o nich chcę dzisiaj opowiedzieć. I jeszcze jedna taka rzecz to taka, że tak naprawdę zapowiedzi wydawnictw na razie są gdzieś tak na pierwszą połowę roku. Ja chyba najpóźniej na czerwiec mam jakąś książkę, która jest zapowiedziana w późniejszych książek. Myślę, że to po prostu też wynika z jakiejś specyfiki rynku wydawniczego, że no nie można tak super precyzyjnie określić, kiedy jakaś książka się pojawi. Dlatego to są dopiero na taką pierwszą połowę tego roku. A druga jeszcze taka rzecz, że to wynika z tego, co wcześniej mówiłam. Ja się nie rzucam jakoś super szczególnie na nowości i na debiuty też, więc te książki, które tutaj przygotowałam, to są takie książki autorów, do których mam jakieś zaufanie, albo których książki poprzednie mi się spodobały, albo takie książki na tematy, które mnie super wyjątkowo interesują. Dlatego przedstawię Wam 12 książek na 12 miesięcy, powiedzmy. <laughs> Nie, no tak naprawdę 12 książek na ten 2024 rok. Nie znalazłam 24 książek na 24 rok, więc nie mogę zrobić takiego super clickbaitowego tytułu. Powiem Wam o tym. I to będą takie książki od tej, która najwcześniej się ukaże, do takiej książki, która najpóźniej, czyli właśnie w czerwcu się ukaże. No więc pierwszą książką, na którą czekam, a właściwie już nie muszę czekać, bo już ją mam, to jest Byung-Chul Han i to jest Kryzys narracji i inne eseje. To jest wydawnictwo Krytyki Politycznej. Tłumaczył tę książkę Rafał Pokrywka i jest to książka, która jest autora który napisał Społeczeństwo zmęczenia i inne eseje, więc możecie go właśnie z tej książki znać. A ja z kolei czytałam nie tak dawno książkę Nie do rzeczy tego autora i chociaż nie do końca się zgadzałam z przemyśleniami, z jakimiś tezami postawionymi przez tego autora właśnie w tamtej książce Nie do rzeczy, to jednak jakiś taki ferment umysłowy ta książka we mnie wywołała i pobudziła mnie zdecydowanie do myślenia, więc liczę także na to, że ta książka właśnie będzie również taka stymulująca mnie. Przeczytam Wam taki opis z wydawnictwa, z tej okładki, ostatniej strony okładki. Kapitalizm jeszcze raz. Kapitalizm zawłaszcza narrację. Nie jest jednak w stanie przeobrazić współczesnego społeczeństwa informacyjnego z powrotem we wspólnotę opowieści. Obwieszczany dziś powszechnie kryzys narracji ma już długą historię, śledzi ją na kartach tej książki Byung-Chul Han, kontynuując swoją refleksję na temat współczesności znaną z bestsellerowego zbioru Społeczeństwo zmęczenia i inne eseje. Tytułowemu esejowi towarzyszą w tym tomie teksty W cyfrowym roju oraz Infokracja, rewolucja cyfrowa i kryzys demokracji. Także ja tę książkę już mam. Dzięki uprzejmości wydawnictwa Krytyka Polityczna otrzymałam ją w prezencie i myślę, że już niedługo będę ją czytać. Książka nie jest jakoś super gruba, ma około 197 stron. Dobrze, druga książka, która również ukaże się w styczniu, bo to już jest książka, którą możecie powoli zamawiać. To jest książka również Krytyki Politycznej z tego samego wydawnictwa, o którym przed chwileczką mówiłam, i jest to książka Skąd ten faszyzm Michała Herera. Zaraz Wam powiem troszkę więcej, ja mam ją akurat tutaj opisaną na komputerze. To jest błyskotliwa książka o relacji faszyzmu z nowoczesnością, mieszczaństwem, historią i kapitalizmem jednego z najciekawszych współczesnych polskich filozofów. Herer w zwięzły i erudycyjny sposób proponuje czytelnikowi nie tylko definicję faszyzmu, badając historyczne i współczesne formy tego zjawiska, ale i odczytanie go w relacji do najważniejszych zjawisk XXI-wiecznej historii, takich jak na przykład kapitalizm. Nie poprzestaje jednak na tym, bo w obliczu widma faszyzmu krążącego dziś nad Europą stawia pytanie o jego nowe formy, a także współczesne polityczne i społeczne przejawy. Ja tego autora nie znam, natomiast temat mnie interesuje. Uważam, że może to być bardzo interesująca pozycja. Nie czytałam jeszcze, ale ciekawa jestem tej książki również. Kolejna książka to z kolei już wydawnictwo MG. Ja wiem, że to jest kontrowersyjne wydawnictwo, które różnie Różnej jakości książki wydaje, natomiast to, na co teraz zwróciłam uwagę, to jest zbiór opowiadań Leopolda Tyrmanda zatytułowany Gorzki smak czekolady Lucullus. I ta książka również wyjdzie w styczniu, właśnie w wydawnictwie MAG. Ja lubię Leopolda Tyrmanda, uważam, że ma niezwykłą umiejętność ciekawego budowania fabuły i takiej ciekawej opowieści. Bardzo pisze z dużą swadą i z taką łatwością. Świetnie się czyta jego książki, więc jestem ciekawa tej pozycji. Nic więcej nie powiem Wam na ten temat, no oprócz tego, że to są opowiadania, więc to na pewno będą jakieś krótsze formy. Czwartą pozycją, na którą zwróciłam uwagę w tym roku, to jest chyba najbardziej taka rozrywkowa książka chyba, tak mi się wydaje z tych wszystkich, które tutaj przedstawię Wam. Jest to książka, która również wyjdzie w styczniu w wydawnictwie Insignis. Książka zatytułowana Argyle i jest to, ona będzie w tłumaczeniu Michała Strąkowa i Ksenii Wiśniewskiej, autorstwa Elly Conway. I jest to taka książka sensacyjna, trochę kryminalna, sensacyjna, o szpiegach i tak dalej, i tak dalej. A dlaczego mnie zaintrygowała? A to dlatego, że w tym roku, w 2024 roku, i myślę, że z tym też jest związana ta publikacja, jest zapowiedziany film o tym samym tytule i właśnie bazowany na tej książce Argyle. I trailer wygląda dość obiecująco, ciekawie, intrygująco, więc mnie ta książka również ciekawi, bo myślę, że to może być po prostu fajna baza pod film. Dobrze, piąta pozycja to jest John Maxwell Coetzee, nigdy nie wiem, jak się wymawia jego nazwisko, czyli ten noblista. I noblista z południowej Afryki i jest to książka zatytułowana Polak. Zostanie wydana w styczniu 2024 oczywiście w wydawnictwie Znak, w tłumaczeniu Agi Zano, co też jest bardzo dobrą jaskółką, no bo pani Aga Zano tłumaczy fenomenalne książki i bardzo dobrze tłumaczy je. A książka Polak, zaraz Wam przeczytam opis wydawnictwa tej książki, bo jest też ciekawa. W ogóle sam tytuł mnie zaintrygował, no bo jednak ten noblista pisze o Polaku. Ciekawa byłam od razu, jak tylko zobaczyłam tytuł. No i jest tutaj taki opis. Spotykają się w Barcelonie polski pianista i hiszpańska mecenaska sztuki. W pierwszej chwili nic nie zapowiada, że połączy ich coś więcej niż tylko jeden wspólny wieczór. Powoli rozkwitająca znajomość zmienia się w zderzenie żywiołów i choć Beatriz nie rozumie, dlaczego ulega Witoldowi, nie potrafi oprzeć się zachwytowi, który dostrzega w jego oczach. Widzi i czuje, że dla kogoś jest najważniejsza na świecie.
Kameralna, subtelna opowieść o dwojgu samotnych ludzi wibruje i iskrzy od niedopowiedzeń. No już mnie to kupiło, że jest tutaj dużo niedopowiedzeń, że tu jest właśnie opowieść o dwojgu samotnych ludzi. Uważam, że to jest coś ciekawego, a ponieważ ja akurat tego autora, czyli Coetzee, nie czytałam wcześniej żadnej książki, tak, kajam się, nie czytałam tego noblisty, jak zresztą wielu innych, to myślę, że chętnie bym zaczęła na przykład od tej pozycji, bo nowość, bo fajne tłumaczenie, bo Polak <laughs> w tytule, więc tak. Kolejna z kolei pozycja, o której chcę Wam opowiedzieć i na którą chcę Waszą uwagę zwrócić, to pozycja z wydawnictwa Państwowy Instytut Wydawniczy i jest to książka, oczywiście mi zginęła tutaj gdzieś, książka Camus Virgila Tanase, czy też Tanasza, nie wiem, Virgila Tanase. Jest to autor, który napisał biografię Alberta Camus. W tłumaczeniu ta książka zostanie opublikowana Justyny Nowakowskiej i również pod koniec stycznia wyjdzie, więc też jestem bardzo, bardzo zaciekawiona. Też taki krótki opis wydawnictwa. Na tle licznych biografii Alberta Camus, ta autorstwa Virgila Tanase wyróżnia się nie tylko obfitością źródeł, ale też, a może przede wszystkim, głębią spojrzenia na konflikty i przyjaźnie Camus w środowisku literackim, jego zaangażowanie i stojące za tym motywacje. Z książki mieszkającego we Francji rumuńskiego autora wyłania się portret wielkiego orędownika humanizmu, pozbawionego złudzeń i odrzucającego kłamstwo. Człowieka, który mimo ataków wpływowych w paryskim środowisku intelektualistów uparcie wierzy w moc prawdy, no i tak dalej, i tak dalej. Ja mam z Camus akurat taką mieszaną relację. Na razie przeczytałam chyba tylko dwie książki, Dżumę i co przeczytałam? I Upadek. Upadek mi się w ogóle nie podobał, Dżuma mi się bardzo podobała. Jestem jeszcze przed przeczytaniem Obcego, który mam takie wrażenie, że ta książka będzie mi się podobać, ale zobaczymy. <laughs> Nie chcę tutaj mówić na 100%. A w ogóle biografia i to, co do tej pory wiem o Albercie Camus, jest tak niezwykle interesujące. To było tak ciekawa postać i mająca tak dużo wydarzeń w swoim życiu, że myślę, że jego biografia może być super interesująca, więc bardzo czekam na tę książkę również. Kolejna z kolei to jest książka z gatunku science fiction albo fantastyki, zobaczymy. To jest książka Iana McDonalda, dosyć znanego pisarza właśnie z tego gatunku literackiego. Tytuł tej książki, o której mówię, to Hopelandia. I jest to wydawnictwo, jest to książka, która zostanie wydana w styczniu również, pod koniec stycznia, w wydawnictwie MAG.
Jak zresztą wiele innych książek Iana McDonalda zostało wydanych. Ona na razie na Goodreadsie, w tej oczywiście w angielskiej wersji nie ma jakichś super ocen na Goodreadsie. 3,92 to nie jest jakoś super dużo. No ale zobaczymy. W Polsce zostanie ona opublikowana w tłumaczeniu Wojciecha Pruchniewicza, jak zresztą wiele innych książek właśnie też Iana McDonalda i wiele innych książek science fiction i fantasy. To jest ten autor, który napisał książkę Czerwony Śnieg, to jest ten autor, który napisał książkę Wieki Światła, więc super znane powieści właśnie z gatunku jakiego? Science fiction. Ta książka zostanie wydana w serii Uczta Wyobraźni, więc też super znanej serii tego wydawnictwa. No i przeczytam Wam króciutko, o czym ma być ta książka. Futurystyczna, wielopokoleniowa saga rodziny, która chce przetrwać i przeobrazić wszechświat, mając moc, jakiej do tej pory nie widzieliśmy. Raisa Hopeland, zdeterminowana, aby wygrać wyścig i zostać następną elektromancerką Londynu, zderza się z Amonem Brightbornem, chłopakiem w tweedowym garniturku nie z tego świata, prowadzonym w życiu przez łaskę, pośrodku londyńskich zamieszek. To powoduje ciąg następstw rozciągających się na dziesięciolecia, na wiele kontynentów oraz wywołuje serię zdarzeń, które zmieniają świat. No wydaje się to być ciekawe, bo tutaj mamy i geotermiczną Islandię, i zmiany klimatyczne na Polinezji w tym opisie. Ciekawe. Zobaczymy, czy faktycznie takie będzie. Co dalej? Ósmą książką, o której chcę Wam opowiedzieć, jest książka Stevena Pinkera, która zostanie wydana w wydawnictwie Zysk i Spółka. I jest to książka, która wyjdzie w lutym w tłumaczeniu Tomasza Bieronia. Będzie miała 608 stron, a zatytułowana jest Instynkt językowy. Instynkt językowy. Cóż, jest tutaj w opisie napisane, że to jest obrona prowokacyjnej tezy o biologicznych korzeniach języka. W ogóle nie wiem, czy kojarzycie tego autora. Steven Pinker jest i psychologiem, z tego co kojarzę. On wykłada albo na Harvardzie, albo na Oksfordzie, nigdy nie pamiętam. Wydaje mi się, że na Harvardzie, bo to jest raczej amerykańska uczelnia. Ale nie tylko psychologiem, bo jest także językoznawcą. I te książki, które dotyczą, i jego książki, które dotyczą właśnie językoznawstwa, to są te książki, które mi się podobają. To znaczy, może inaczej. Ja przeczytałam dwie książki Stevena Pinkera. Jedna to była Piękny styl, a druga to była chyba Historia przemocy, czy jakoś tak. I książka Piękny styl to była taka super ciekawa książka o tym, jak przeprowadzać klarowny wykład, jak w ogóle tłumaczyć, pisać w taki sposób, żeby było to piękne i ta książka była niezwykła. Natomiast ta historia przemocy to była taka historia właśnie od czasów naszej początków jako ludzkości, jako cywilizacji. No i pokazane, w jak sposób zmieniała się przemoc i tak naprawdę tezą autora było to, że ilość przemocy z czasem w naszej cywilizacji maleje, więc mamy coraz lepiej, a nie coraz gorzej. I muszę przyznać, że w porównaniu te dwie książki, tych dwóch książek, ta książka Piękny styl podobała mi się zdecydowanie bardziej, a ponieważ Instynkt językowy też jest książką właśnie zahaczającą o to językoznawstwo, to wydaje mi się to być zdecydowanie ciekawsze niż ta książka właśnie o przemocy. Więc czekam na tą pozycję. Wydawnictwo Zysk i Spółka, Steven Pinker, Instynkt językowy już w lutym się ukaże. Dziewiąta pozycja, o której chcę Wam opowiedzieć, to taka pozycja, która właściwie chyba już trochę mi wyskakuje ze wszystkich kanałów social media. Jest to książka zatytułowana Afryka to nie państwo, autorstwa Dipo Faloyina, jeżeli tak się czyta jego nazwisko, czy też jej, bo przyznam, że nie mam pojęcia, kto jest dokładnie autorem, autorką. W każdym razie, kto już jeszcze tłumaczył, jeszcze chciałam znaleźć informację. No nie mogę znaleźć informacji. A, jest! Wojciech Charchalis, to też jest znane nazwisko i to jest dobry znak, bo Wojciech Charchalis bardzo dobrze tłumaczy. A tu jest napisane, że Dipo Faloyin jest redaktorem magazynu Vice, czy też Vice. No okej, to już z tego opisu mi się szczerze mówiąc nie do końca podoba. Ale dlaczego mnie zainteresowała ta książka? A to dlatego, że prawdopodobnie jak wiele z Was, ja mało wiem o Afryce. Wiem, że tam jest bardzo wiele państw, natomiast gdyby mnie ktoś poprosił o to, żebym ja wymieniła państwa Afryki, to prawdopodobnie bym o połowie przynajmniej zapomniała. I to jest coś, co mnie zawstydza z jednej strony, a z drugiej strony motywuje do tego, żeby poznać więcej informacji na temat właśnie Afryki i ta książka mogłaby być dosyć dobrą książką. Natomiast żeby to zacząć, jakby, żeby zacząć szerzenie swojej wiedzy na ten temat. Natomiast to, co powiedziałam, że mi się już nie do końca podoba, to, że przeczytałam, że ta książka jest zabawna i wnikliwa. No zobaczymy, zabawna i wnikliwa. Ja już troszkę się boję takich książek popularno-naukowych, które starają się na siłę być zabawne, bo to szczerze mówiąc mnie dość irytuje w książkach popularno-naukowych. Ale no zobaczymy. Wydawnictwo Literackie i Wojciech Charchalis to jest dosyć interesujące kombo Warto się według mnie zainteresować tą książką. Wychodzi w lutym. Ale już u niektórych widziałam, że już można, że już dostali i że są jakieś pierwsze recenzje tej książki. Kolejna książka to jest w ogóle wstęp do szerszego projektu i to jest jedno z moich ukochanych wydawnictw, Karakter. Karakter wydaje w marcu Jamesa Baldwina Następnym razem pożar w tłumaczeniu Mikołaja Denderskiego. Następnym razem pożar to jest taki esej, z tego co kojarzę. Tak, eseistyczna książka Jamesa Baldwina. Natomiast właśnie z tą książką Karakter zaczyna taki projekt wydania wszystkich dzieł Jamesa Baldwina, które w ogóle zostały wydane. I to mnie bardzo cieszy, bo ja czytałam jedną, jedyną książkę Jamesa Baldwina, która mi się bardzo podobała i bardzo chciałabym przeczytać więcej. Dlatego ten projekt Charakteru bardzo mnie cieszy i co mogę Wam jeszcze wypowiedzieć? No z opisu, jedna z najgłośniejszych eseistycznych książek Baldwina łącząca osobiste świadectwo z przenikliwą analizą społeczną. Autor opisuje dzieciństwo w Harlemie, wszechobecną policyjną przemoc i brak perspektyw, które spychały młodych ludzi na margines społeczeństwa. No bardzo ciekawie, podoba mi się w ogóle styl Baldwina, który ma bardzo taki potoczysty właśnie flow. Bardzo mi się też podoba to, że tak klarownie potrafi opowiadać i to jest niesamowicie fajne. 120 stron, niedużo, więc myślę, że warto się też zainteresować tą pozycją, a James Baldwin, no klasyk. 11. książka na mojej liście zapowiedzi to Porachunki. Ile kosztują pieniądze? Autorem tej książki będzie Jędrzej Malko. Wydaje to wydawnictwo Krytyka Polityczna znowu. I jest to książka, która będzie wydana w marcu. Zaraz Wam przeczytam ze strony właśnie wydawnictwa, o co chodzi. Porachunki, ile kosztują pieniądze. Na razie jest to tytuł roboczy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I tytuł, i tutaj taki krótki opis. Chyba nie ma na świecie wynalazku tak powszechnie używanego, a jednocześnie tak słabo rozumianego jak pieniądz. Oczywiście nieustannie myślimy, jak zarobić na życie, co zrobić, by pieniędzy nam nie zabrakło, ale rzadko zastanawiamy się nad tym, jak jest skonstruowany i jak właściwie działa system finansowy. Co więcej, tej podstawowej wiedzy brakuje często nie tylko laikom, ale i ekonomistom. No i ja jako laik <laughs> ekonomii, w ogóle nie znająca się na ekonomii, ale z drugiej strony bardzo zainteresowana tym tematem. Bardzo mnie ciekawi ta książka, bardzo, bardzo, więc będę sprawdzać, co tam ciekawego <laughs> jest w tej książce. I jeszcze jedna książka z wydawnictwa Krytyki Politycznej. Akurat no troszeczkę zdominowała to wydawnictwo, ale to dlatego, że dostałam po prostu Taki zestawienie takich właśnie zapowiedzi na to półrocze kolejne od wydawnictwa, więc wiem, co wydają. No więc kolejną właśnie <laughs> książką z tego wydawnictwa jest David Nutt, Pić czy nie pić. Nie mam tutaj jeszcze informacji o tłumaczu, więc, czy też tłumaczce, więc nie wiem, kto będzie tłumaczył. Książka ma teoretycznie wyjść w czerwcu. No i jest to podobno książka autora, znaczy jest to książka autora Narkotyków bez paniki. Natomiast ja tej książki nie czytałam, ale książka jest o alkoholu. Drink, The New Science of Alcohol and Your Health. Po polsku Pić czy nie pić. Na razie akurat to jest tytuł roboczy. No i książka jest o alkoholu. To jest bardzo ciekawe, bo to jest książka napisana przez naukowca, oparta na badaniach medycznych, więc to jest coś, co mnie bardzo interesuje i ja lubię książki, które są oparte na badaniach, a nie na jakimś tam opiniach albo czymś tam, więc no, to jest coś, co mnie interesuje akurat. I to tyle. 12 książek na 2024 rok. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam i że dotrwaliście do końca. Dajcie znać, czy w ogóle czytacie nowości, czy w ogóle interesują Was, czy obserwujecie zapowiedzi z wydawnictw, czy po prostu poddajecie się temu przypływowi, <laughs> jak już nastąpi, jak książka jakaś wyjdzie i Was zainteresuje, to dopiero wtedy na przykład po nią sięgacie. I czy w ogóle kupujecie nowości, czy raczej czekacie, aż się pojawią właśnie w bibliotekach, tak jak ja. Przynajmniej z reguły tak robię. No to tyle. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Ja oczywiście nagrywam te odcinki dla własnej przyjemności, ale tak naprawdę bez Was mnie by nie było, nie miałabym dla kogo tego nagrywać. Więc jeżeli podobają Wam się te moje treści, to kliknijcie subskrypcję, czy to na swojej aplikacji podcastowej, czy to na YouTubie. Bardzo Was o to proszę, dajcie mi też łapkę w górę, ewentualnie dajcie znać innym, że jest taki podcast i taki kanał na YouTubie Fiszkowa Kartoteka. Może komuś też się spodoba. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!